miastem przemysłów kreatywnych Hanny Zdanowskiej Wulgarnych, bo misyjnych gejów Trojanowskiego Wiczka Bardzo wulgarny Bardzo Bardzo kreatywny tuż Albo toner Dokładnie nie rozpoznaję, bo nie używam Ale słuchacze psychiatrycznego Radia już na pewno będą wiedzieć Do jakiej drukarki służy Perła Swoją drogą, swoją drogą, gdzie są bandyci ze straży wiejskiej Do napadania dziennikarzy są pierwsi, do łamania rąk młodym ludziom pod McDonaldem Dokładnie to samo Ale chore psychiczne, Jacusiowi, strażnikowi wiejskiemu z urzędu miasta Do tego już łeb nie pracuje że było śmieszniej, przyznaje się, że jest chore psychicznie Nie ma świadomości tego, co robi, ale dalej jest strażnikiem wiejskim Wyrazy uznania dla bandyty Trenera bandytów kulety Następna poprawa przestrzeni publicznej Następna poprawa Publicznej profesora Janiaka Hanny Zdanowskiej W jej Mediolanie Wschodu Tu niespełna dla Piotrowska z Eski Nie zapyta ludzi Czy im się taki widok podoba Napadać dziennikarze jak dzień po zabójstwie 22-latka na Pielkowskiej 67 potrafiła Tak profesor Janiak poprawia przestrzeń publiczną Mamy to skrytkę, gdzie Hanna Zdanowska coś na czarną godzinę ukryła Mamy reklamy z Dity, zapewne uzgodnione Mamy wspaniałe tynki, które nie spadają ludziom na głowę Właśnie oto spasiona elat Piotrowska pytała Wszedł pan Piotrkowską? No, tak No i co? Spadło coś panu na głowę? No nie, no to jest chyba bezpiecznie na piotkowskiej. No tak Ale było to dzień po zabójstwie Wieczorem tego samego dnia Kiedy mnie napadła ze swoim niespełna rozumu ucipunem, który ledwo się na nogach trzymał Pewnie kumplem z redakcji Wieczorem redakcja nasza przechodziła Pod miejscem zabójstwa Dokładnie na poprzeciwnej stronie ulicy Bójka Dwóch pijaczków Bandyci ze straży miejskiej przyjeżdżali I nawet się nie zatrzymali Po co mają oberwać? Lepiej napadać dziennikarzy Albo młodych ludzi W ośmiu Ciekawe dlaczego bandyci spierdolili Kiedy zobaczyli jeden patrol policyjny Dwie osoby Największym problemem ze straży Wiejskiej. Są sami strażnicy i sama fransz. Zarąbista poprawa przestrzeni publicznej i zarąbisty medialny wschodu. Czy takie obrazki żydowska prezydent Hanna Zdanowska pokazała w Dubaju? Pokazała na targach nieruchomości w Kan? drogą nie zamączyć Arabowie, gdzie jest Policja Religijna Mutawa, skoro wpuściła Żydówkę. Dlatego robimy mosad głupich Arabusów jak tylko się da. Skoro się dają, to trzeba za okazję korzystać. To pewnie jakaś kreatywna grafika Hanny Zdanowski. Przemysłów kreatywnych Ale tu nie zajrzy Wulgarny, gej, bandyta, trojanowski Wilczek Radio Udzie. Radia ludzi myślących Tyle, że inaczej Rodzice zabrali małego człowieka na lekcję przystosowania do życia w Platformie Obywatelskiej W nowym centrum Łodzi W nowym porządku świata, NWO Gdyby nie te reklamy, gdyby nie farba, plakaty, pół kamienic w Łodzi by się rozsypało że większość kamienic nie ma praktycznie fundamentów, bo była stawiana przez prężnych fabrykantów, bardzo bogatych jako domy ciężowe, które miały przynieść maksymalny dochód w złotym okresie kapitalizmu według standardów Bronisława Komorowskiego no i jeszcze nie ma żadnych remontów nasza żydowska prezydent jest budowlarzem, jak samo o siebie mówi o sobie mówi co to znaczy